Rozmawiaj z dzieckiem o pieniądzach podczas codziennych i naturalnych sytuacji, na przykład podczas robienia zakupów, wypłacania pieniędzy z bankomatu, wyjazdów, wyjść do kina. Pokazuj i wyjaśniaj finanse tak samo jak inne aspekty otaczającego nas świata. W rozmowach opowiadaj, że pieniądze ułatwiają nam życie, kupuje się za nie potrzebne rzeczy, zarabia się je dzięki pracy i nie są produkowane przez bankomaty. Zanim pójdziecie do sklepu, ustalcie listę zakupów. Gdy twoje dziecko nagle poprosi cię o kupno zabawki, unikaj odpowiedzi „nie mam pieniędzy”. Powołaj się na waszą listę zakupów i wyjaśnij, że wydatki należy planować, ponieważ masz do dyspozycji ograniczoną sumę pieniędzy. Jak włączyć starsze dzieci w gospodarowanie pieniędzmi? Zacznijcie od wspólnego planowania zakupów spożywczych. Pokaż dziecku, jak można porównać ceny tych samych produktów. Wytłumacz, na co oszczędzasz pieniądze i wspólnie wyznaczcie atrakcyjny cel, na który twoje dziecko może oszczędzać. Wyjaśnij dziecku, czym jest bank, do czego służą bankomat i karty bankowe. Pozwól dziecku od czasu do czasu zrobić drobne zakupy i zapłacić gotówką. Niewielkie kieszonkowe to możliwość dysponowania swoimi pieniędzmi. Uczy podejmowania decyzji o tym, co można sobie kupić i że kiedy coś się kupuje, to ubywa pieniędzy. Dla dzieci szczególnie ważne jest poczucie bezpieczeństwa. Dlatego nawet gdy masz trudności finansowe, zamiast narzekać, że brakuje ci pieniędzy, opowiedz dziecku, jak sobie radzisz, jak oszczędzasz i planujesz wydatki. Kiedy dziecko zaczyna się porównywać z innymi i przeżywa rozterki, wytłumacz, że inne wartości w życiu są ważniejsze. Powiedz, że dla ciebie ważne jest wspólne spędzanie czasu z rodziną i przyjaciółmi, ciekawe wspomnienia, a pieniądze, choć ułatwiają czasem życie, zupełnie nie świadczą o tym, jakimi jesteśmy ludźmi. Rozmawiaj z dzieckiem o finansach. Zrób z nami ten pierwszy krok.